Analiza lingwistyczna. Kolejnym narzędziem jest lingwistyka. Po kliknięciu mamy analogicznie jak w wszystkich narzędziach filtry do wyboru i wybieramy wszystkie wywiady. Nie wybieramy żadnych kategorii z zakreślacza. Nie wybieramy poszczególnych osób, bo interesują nas wszyscy. Są to wywiady odnośnie palenia. I wybierzmy sobie słowa w języku angielskim, żeby sprawdzić. Mamy analizę lingwistyczną w języku polskim. Zobaczmy teraz na taką analizę w języku angielskim. Generuje nam wynik. Jeżeli jest więcej tekstu, może to trochę dłużej trwać. I widzimy ilość słów w języku polskim, ilość w języku angielskim. Jak mamy dwie analizy, to łatwiej nam jest porównywać typów słów, ile mamy, czyli różnych odmian tych słów, ile zdań, średnią długość zdania. Widzimy, że w języku polskim te zdania są dłuższe niż w języku angielskim. Tu się pojawia pięć zdań, pojawiło się sześć słów w innym języku, a tutaj waży dziewięćdziesiąt osiem, sto pięćdziesiąt pięć słów w innym języku. I stosunek typów słów do wszystkich słów. Tutaj już mamy takie analizy bardziej specjalistyczne, lingwistyczne. I najdłuższe słowo, jakie pojawiło się w języku angielskim. Tu, mo, tu jest akurat jakaś sklejka, ale tu mamy już sensowne słowa. Oczywiście każdą analizę możemy usunąć. Dziękuję bardzo za uwagę.